Siemaneczko, witaneczko. Dzisiaj chłopcy przywalili. O kuźwa, kij. Teraz bych przypiōł. Na Kozłowo. Na Dioblina my przyjechali. Jest z Wacem.
Dobry.
Żukens.
Siema.
Jest Łukasz. I tam sōm chłopcy, zaraz pōjdymy do nich. O. Żukens, ty na to?
Nie. Na razie naturalne.
Idymy do Łukasza obczaić. Pochwal sie, na co tam mŏsz powciepywane.
Glistki i pineczka.
Glistki i pinecka poszła i futerek, ja?
Futerek, no. Futerek
i futerek śmierdzący.
Ja. Zobaczymy.
Na federki. Idymy teraz do tego tu fajnego. Weź no, fajny, pochwal sie, co to tam Na co chytŏsz?
Co ja mōm? Dwie wędki, na wędki.
Na wędki?
Dzisiaj tak wyjątkowo.
Dzisiaj na wędki. Już ôd godziny mŏsz wciepniōne te.
Ja.
Idziemy na przyczajkę.
Tego żech nie dodował w sumie.
Jakieś dopalacze widzã. Olej.
Tu mi szwagier.
A tu lest, lest chyba będzie. Mycho. Na co mŏsz wciepniōne?
Pinki i mada.
Pinki i mada.
Ja.
No, ja też tak na razie polecã. A nie glizda?
Na razie nie. Haczyki mam trochę mniejsze.
Dobra, idymy do chłopców dalij zobaczyć.
Jŏ łowiã na kanibala.
<laughs> Jŏ łowiã na kanibala. Jest Ciurcyk.
Sopka. Sopka.
Jest Jacek.
Siemano.
Jest Leon. A tam kotka drużyny.
<laughs> Do ciulania.
Idymy sie przywitać z Maniolym. A Maniol na spławik sam wali. Co działo?
Walcza, no coś tam chyba za dużo tego dowaliłem ołowiu, ale...
O, jest i Maniol.
Siemaneczko.
Maniol na spławik jako jedyny będzie na jedna próbował, nie?
Ja. Tak, patrzã z brzegu, nie?
Bele nad wodą.
Sie pobawić, dokładnie, nie? Za dużo ołowiu, co gŏdŏsz? Niech trochę wypłynie.
A on jest? Aha, tam widzã, no. Dobra, chwŏlić sie, kto na co chytŏ.
Madecka.
Na madecka?
Mada, kulki. A my na co łowimy?
Mada i kulki.
Mada i kulki.
A jŏ na kulka.
Na kulki i na tyskie.
Na tyskie. Ponad wszystkie.
Na tyskie. A co tam mŏcie? W gazecie Jokersa? Ochotka? No, chłopcy ochotka majōm. A chytŏ ktoś na nia? Czymu mŏcie ochotka i niy chytŏcie na ochotka?
Jŏ sprōbujã. Jŏ sprōbujã na ochotka.
Beda mioł ochotka.
No.
No.
Dobra.
I tak się łowi, nie?
Nie hopy? O, a tu wat się rychtuje. Zanęta już baza mam namieszano. W doma wyfyrtano, żeby nie było roboty tutaj. Tu mamy mrożone mady. W sumie zaraz je może klepnemy do środka. Drugie. I tu mamy stare pinki, co pitają. Jeszcze z lodu zostały. To do hasioka. I fyrtomy. Dzisiaj futrowanko z pety będzie, więc trzeba kleić kluchy do michy i do wody.
Co się tu teraz dzieje?
Co tu się teraz dzieje? Klejemy kluchensy do pety. Trzeba pamiętać, jak do pety kluchy. Zawsze to pokazuję, a z jednej strony muszą być płaskie.
Płaskie.
Jak do tej pety, nie?
Do tej.
Ja. <laughs> Zrobimy sobie na razie pora kluchensów. Są tak trochę bardziej zbito ta zanęta, potem jak do koszyczka to ją trochę rozproszymy, tako suchszo bardziej. Dobra.
Odłamkowy ładuj.
Pierwszo ze środka weźmiemy. Mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem kluch szczęścia tradycyjnie. Klasycznie o kluchę tym płaskim zakładamy se tak. Chytamy na kijaszka.
Wlazła.
I cykamy. Dobra, wyciepiemy to raz, dwa. I bierzemy się za wciepywanie kij.
Paczka pików to chuj nie nagroda.
O! Awaria.
Kolejny pocisk.
No to ostatni kluchęsik. Siódmo klucha szczęścia. A się zjebała jeszcze. Ja tu nawet pinki mam. Ciepujemy pierwszy zestawik do wody. Koszyczek tu jest chyba 60 albo 50. Hacyk na żyłeczce. Jak na razie. Założa też, założa mada i pinka. Dzisiaj będziemy chytać patriotycznie, czyli białą mada i czerwoną pinka. O, koszyczek naciśnięty i wciepka. Pierwszy kijaszek zaciepniony. Wiedziesz go doż. Siemanko. O, Sławomir dojechał.
Dobry, witamy serdecznie.
Dobra, i cisnemy karoca.
Po prostu.
I co tam?
Ach. Zobaczymy, co się będzie działo, kurde, a nie co tam.
No.
Jakie te...
Ja dopiero pierwszy kij wciepnął.
Tak? A który jesteś?
Ja. No wszyscy coś non stop chcą ode mnie. Ale ja jechał o której? O 7 my byli na tym, pod domem kawalera, nie?
Aha, to spoko nawet, nie?
No.
Zobaczymy, co się będzie działo, ale kurde, wszystko tejone.
No, puszczone.
O, tam trochę.
Spoko, tam trochę rybaczówka i przy tamie. Tam widać jakiś lód.
Pacy mi obiecał, że dzisiaj ani jednego sumika nie będzie.
Ja!
No nie będzie, nie będzie. Ja to gwarantuję. Nawet ryby nie będzie.
Nawet ryby nie będzie.
<laughs> Co ty robisz?
Nie wiem.
Co ty robisz? Co ty tej gliździe robisz, chłopie?
Ale to jak...
Patrz.
Karmia ją.
Te trwało jej robi.
Karmia ją.
Trwało jej robi.
Te jakie to gęste.
Ale się posuwa już do...
Ej, a ty masz jeszcze przeterminowane glizdy z tamtego roku.
No, przez to je chemią jeszcze wali.
<laughs> Cześć, byku. Wszystkiego dobrego w tym nowym, ej.
Ja, dzięki, właśnie, bo my się nie widzieli chyba. Wzajemnie, nie?
Dobra, lecimy drugi koszyczek. Tak samo walniemy se matka i pinka. Matka i pinka i będzie wyginka. Też ślazło na dno. Idziemy do Łukasza zobaczyć, co on tam kombinuje, synek. Co to tam ma?
Listki.
No. Jedna jest na listka.
Ja.
No widzisz. I taki mały koszyk.
Mhm.
A wiele on ma? Ciężki dosyć, nie?
40.
40, no taki malutki. Spoko, daleko leci chyba, co?
Żeby nie przekarmiać rybki.
A sam pinki. I peta obok.
Pinki muszą być.
<laughs>
Pytanie moja.
Staro z tamtego roku jest, nie? Patrzcie, wiele tam ludu. I na razie wszyscy bez brania.
Dziwne, nie?
Nie? Trzeba przełamać tą złą passę dzisiejszą. Kurwa, kij żeś zachocył.
Ja?
Ja, pa. Tu glizda została, przyponem żeś strzelił. Widzisz, pa. Glizda rozwalono. Tu żeś kaś motlnął, o. Żuku, będziesz nęcić z pety. Pokażesz, jak to się robi.
Raczej nie.
No pokoż, nie być żyła, synek.
Na razie nie. Na razie z koszyczka.
A dali nakrapiorz?
Nie nakropiłem teraz.
A patrzcie, jak on moryłecka cinko. To jest plastik taki, ja?
Nie, to jest metalowe są takie.
Metalowe.
O, fajne są te ryłecki.
No spoko, dali rzuca się chyba idzie, nie?
Bo są fajnie też wyprofilowane, wiesz, że się nie motlo. Nawet przy krótszym przyponie.
No. Trzeba nabyć takie. Mniej miejsca zajmują, nie?
Wiesz.
Zobaczymy sobie umiejętności rzutowe Żukensa. I no bo ten bąbel nie zachodź na copce.
Ja.
I do mnie, i do mnie. Widzieliście te podciepki? Widzieliście te podciepki? To się nazywa podpinka, typowo klasyczno.
Przeca. Podpinka.
<laughs> Cięcie, gięcie.
To było, drugie skubnięcie było.
Łukasz mu wranko pierwsze.
Ciekawe, co to będzie.
A Wac miał choczyk wiązać teraz. Miała być fez misja, nie?
No, zaraz się okaże. No dwa razy skubło.
No te drugi raz właśnie widziałem. Kacki nie ma. Kacki nie ma. Widzisz, synek? Przeprosiny.
Sumik, nie ma za co.
Na co
Przeprosiny, bo żeś gadał, że tu nie będzie ani dzisiaj szkubnięcia.
masz wciepane?
Na glizda tutaj
Ja?
Na glizda, ja?
akurat, no.
O, to trzeba hok na glizda wiązać, pa. Pa, bierę, siedzi, tam będzie coś siedzieć może.
Czekaj, bo tam są długie, są, wiesz jak, glistki, które się fajnie miały ruszać.
Pierwsze branie z Kozłowej Diobliny.
Na drugi.
A nie, to jo.
Wac tam ręką.
Pa, Wac tu ruszą mu, branie robi.
Gdzie?
Już opierdol rzek dostał. O, chyba czana glistka. Albo rak.
No.
<laughs> Albo rak.
Tego nie wiem.
To
Nie no, pewnie ryba. Pewnie jakiś fiszor. Nie bych to ciął w pi.
No, albo weźmie, albo nie, nie? Niech się poje.
Dobra, to czekamy. Teraz cię mamy. Te fajny.
co?
Czemu ty tu masz folia na tym?
Ha! Bo to jest nówka sztuka nieśmigana.
Nówka sztuka. To ta druga streczem opierdol.
Czekaj. Nie wiem, zapomniałem to.
<laughs> Do kompletu.
<laughs> Lekko.
To tak dziwisz. Blisko.
Poszło.
Blisko.
Ja dalej nie umiem.
A i ryby.
Nie ma.
Są tam te ryby?
Zobaczymy na dół. Nie ma.
Nie ma, niebo się odbiło.
<laughs>
Co, ani bramka, co? Nie chcę skubać. Do której?
Wiesz co, no dopiero się zobaczymy, nic nie będzie działo, to zobaczę, może pojadę też.
To strzałka.
Czy to jeszcze południe może coś być, nie?
Mucha będzie lądować. Będziesz widział lądowanie muchy te.
O.
On tam go pójść do Sławka.
Ja, go to home.
Leci muchę. Kaj będzie lądować.
Tam, z tamtej strony, za wózkami.
Aha, ja myślę, że w przyczepce. Patrzy na mnie, pa. Dziwi.
O, teraz zrobiło.
Zaraz wdupi we mnie chyba. Zaraz wdupi we mnie. Jak chcesz lecieć, żuku?
Obejrzeć gęsi.
Bo wejrzeć gęsi na wodzie.
Jak nie biere ryba, to aby gęś.
Mucha, dźwigaj się.
Darmo, nie?
Jak się wszyscy śliźli te. <laughs> Oglądać gęsi.
Skuli gęsi, nie?
Skuli gęsi.
No.
Gęsi.
Ale fajnie. O, jest też, wiesz.
Się.
Lekko.
O,
No i lecza bliżej. Jak nie, to wydupią.
A jak będą startować, to za czym się?
Patrz, tego jest trochę tutaj.
Te, co to się dzieje sam hopy? Co tu się dzieje?
Bijemy, nie?
Jako szybko świka, ja tu widzę jakie poruszenie i no startło. Widziałeś to, Sławek? Klas, klas, kije furgają, futer furgo.
Ja, każdy pokarpił inny klucze szykowane, nie?
Trzeba się zbierać.
Trzeba się świjać.
Tak jest.
Na łobiot, na kluchy.
Ryba nie biere, to trzeba kurwa na obiad.
Na kluchy do domu.
Na kluchy do domu właśnie.
<laughs> O, ale by przybrał. Jaki bieg był po branie.
No bo tyś mnie przedupcył i swiją teraz, nie?
Chopie, mi prawie pikawa szczeloła. Ja gadam, kurwa.
<laughs> Chopie, mi też.
Jakie branie.
Tyś mnie swiją, nie? Ale patrz, jak mi to wyginął.
Dobra. Wszystko się wyjaśniło.
Czekaj, no ty też swijasz, swiją.
Co wy robicie, chopy te?
Nie. No to nie.
Żuku.
Kaj ryba.
No. Paspiła się.
Kurde, ale mnie hopie pod polu.
Jak tyś startnął. Chopie, on tam wszystko poobalał, nie?
I ciul jeszcze sobie w rękawicach.
Wszystko co złe to nie.
Kot w rękawicy. A razem z pinką. Zasiul. Żwełniok. Ciul, kółko wyleciało, pato. Pata awaria. Ale to co to się odkręciło?
Nie, się zjebało normalnie.
Pierdolisz.
No. Ja już to widział, jak jechał, że tutaj, wiesz?
Bo na tych trzech może dopykosz jakoś.
Ja.
Chopy się świjają.
No.
Jakoś doniesiemy, nie?
Awaria. Na wulkanizację.
Awaria. Na spawanie.
Na wulkanizację do tego.
No.
Na spawy.
Kowalskiego.
Hopy, macie lewarek!
<laughs>
Mocie lewarek!
Koło stracił.
Bo sam koło trzeba wciepnąć.
Jedno już uleciało. A to nie, to jeszcze na tylnik pojedzie, to nie ma tragedii.
Pa, na trzech kołach stoi.
Teraz pojada.
Klasiker, nie? Żuku ci na pewno tam podpiłował.
Tak, chyba.
Bo on tak robi wszystkim na złość.
Ej, Żuku, jakie branie było fajne, albo co?
No super.
Aha, elegancko.
<laughs> Nara, hopy.
Topka.
Bawcie się.
Bawcie.
Siemaneczko.
Sopecka.
Ciao, ciao.
Topeczka.
Sopecka.
My się nie żegnamy. Cześć.
Sopecka.
Topka.
Kurwa, już się motlą sam z tymi rękoma tej.
Dzięki za dzisiaj.
Za dużo rynców.
Dobra, ty mi na hechu.
Tak, my już świeczka. Graty powciepywane.
Pozdrowienia z nadwody.
Jak tam panowie?
Bardzo fajnie było.
Bardzo fajnie były rybki.
Bardzo fajnie.
Rybów multum.
Multum.
Zapraszamy wszystkich na Kozłową.
No, za dużo się nie wydarzyło. Ty się chwal, bo ty zawsze zapowiadasz, że takie kabany będą siadać, a potem kapelusze, nie?
Zapraszamy, ja. Tyle ryb, takie. Takie gęsi tam pływały, ja, takie. Nie no, lipa co ogólnie.
Lipa totalna.
Pierwsze koty za płoty.
Łukasz miał branie, może się poszczycić, że miał branie na glizda, nie?
Kuba. To jedyny.
Na gliździara. I o pustach tam coś było niby, ale to chyba Pipek siadł.
Ktoś musi. Poleku się to ruszy.
Marcin na lodzie.
Poleku się to ruszy.
Marcin na lodzie, widzieliście, dwa łoksy wyciągnął, fajne.
Okoniki, ja.
No, także wad za tydzień za lód. Bo mroźno dzisiaj, nie?
No ja. Troszeczkę.
No.
Mroźno, chłodno, idą mrozy. Także za tydzień na lodzie się chyba widzimy.
Ryba jeszcze śpi. To do zaś, pozdro.
Narecka i pozdro. Nie? Tak jest.
Lekko.
Lekko, wielkie oko.
You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. That's why I say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game. Take the best thoughts saying, put them on display.